Po letnim okresie przygotowawczym ruszają młodzieżowe rozgrywki ligowe. W Radzionkowie jako pierwsi do boju ruszyli juniorzy młodsi. Beniaminek pierwszej ligi wojewódzkiej na dzień dobry podejmował rówieśników z Gwarka Zabrze. Gospodarze zaczęli obiecująco, to szósta minuta, pierwsze dobre uderzenie na bramkę przeciwnika z dalekiej odległości. Bombę posłał Dawid Piwoński, ale na posterunku był Oskar Solik. Po nim na efektowne uderzenie z dystansu po podaniu od Szymona Matyska zdecydował się Fabian Brewczyk, ale piłka pofrunęła nad bramką przyjezdnych. Później oba zespoły miały problemy ze stworzeniem sobie okazji bramkowej. Tak było do trzydziestej ósmej minuty, kiedy piłkę na połowie rywala przejął Aleksander Imiołczyk, ale w momencie oddawania strzału został zablokowany przez defensora z Zabrza. Żółto-czarni mieli jeszcze rzut rożny, po którym Brian Komar główkował minimalnie niecelnie. Bliscy objęcia prowadzenia byli w tym momencie gospodarze. Dopiero w końcówce pierwszej odsłony śmielej zaatakowali przyjezdni. Najpierw z dystansu niecelnie uderzał Szymon Jarczyński. W czterdziestej drugiej minucie arbiter podyktował rzut wolny za przewinienie jednego z defensorów Ruchu. Piłkę pół metra przed linią pola karnego miejscowych ustawił sobie Jakub Hurny, a po chwilę cieszył się z pierwszego gola w tym spotkaniu. Gwarek Zabrze objął prowadzenie, którego nie oddał do końca pierwszej odsłony, choć Cidry za sprawą główki Briana Komara próbowały jeszcze doprowadzić do remisu. Źle zaczęła się dla Radzionkowian druga część tego spotkania. Znowu stały fragment gry sprzed pola karnego Ruchu mieli gracze Gwarka. Znowu do piłki podszedł Hurny, tym razem po jego zagraniu piłkę przed siebie odbił golkiper Cidrów, na czym po chwili skorzystał Jakub Knejski, podwyższając prowadzenie gości. Podopieczni trenerów Mariusza Komara i Mariusza Maloka szybko zdobyli jednak gola kontaktowego. Rzut karny za zagranie ręką jednego z obrońców przyjezdnych podyktował arbiter. Piłkę na jedenastym metrze ustawił sobie Szymon Matysek, pokonał golkipera Zabrzan i było jeden do dwóch. Można było zatem myśleć o skutecznej pogoni za przeciwnikiem i sięgnięciu po pierwsze punkty w sezonie, tyle że teraz piłkę w okolicach pola karnego przeciwnika częściej mieli gracze Gwarka. Na szczęście w groźnych sytuacjach w bramce Ruchu dobrze spisywał się Bartosz Fijałkowski, który dwukrotnie był na posterunku po uderzeniach graczy z Zabrza. W siedemdziesiątej minucie na niesygnalizowane uderzenie zza pola karnego przeciwnika zdecydował się Szymon Matysek. Sprawił tym trochę problemów Oskarowi Solikowi, ale wynik wciąż pozostawał bez zmian. Nawet wtedy, gdy w siedemdziesiątej trzeciej minucie piłka po raz trzeci tego dnia wylądowała w siatce Ruchu. Sędzia odgwizdał bowiem pozycję spaloną jednego z graczy Gwarka i trafienia nie uznał. Ale na pięć minut przed końcem regulaminowego czasu gry arbiter nie miał już wątpliwości co do tego, że wszystko odbyło się zgodnie z przepisami, a goście zdobyli gola numer trzy. Piłkę dośrodkowaną z prawej strony boiska do siatki wepchnął Florian Pielok i Gwarek mógł być niemal pewny tego, że wywiezie z Radzionkowa komplet punktów. Zwłaszcza że miał jeszcze okazję do tego, by podwyższyć rezultat. I wykorzystał tę ostatnią. W polu karnym Cidrów faulowany był Jakub Hurny, a arbiter bez wahania podyktował jedenastkę dla gości.
Tę na gola pewnym uderzeniem zamienił sam poszkodowany, ustalając wynik gry na cztery do jednego dla Gwarka Zabrze.
Porównując to z, z ostatnim meczem sparingowym, gdzie graliśmy z Górnikiem, e, wyglądało to dużo, dużo lepiej i dużo, dużo więcej płynnej gry. E, zawodnicy chyba podeszli do tego bardziej luźno. Była ta stawka po prostu o punkty, e, o mecz ligowy troszkę nas sparaliżowała. E, no wynik, wynik pokazuje, jakby nas nie było na boisku, a tak do końca, do końca nie było, bo stwarzaliśmy sobie sytuację, e, a proste błędy spowodowały to, że, że wynik jest teraz jaki jest e, i musimy podnieść głowę, ochłonąć troszkę i cały mikrocykl przed nami. Kolejne wyzwanie za tydzień też akurat w Zabrzu, tyle że z Górnikiem. Walczymy dalej. Myślę, że, że, że Gwarek Zabrze sobie nie stworzył ani jednej takiej sytuacji stuprocentowej, po której byśmy powiedzieli, że naprawdę zagrali, zagrali dobrą, płynną akcję zespołowo. Wynikało to z naszych gdzieś błędów. Dwa rzuty wolne, tak, które po pierwsze nie powinno być pierwszego rzutu wolnego, drugi błąd bramkarza, trochę to ustawiło spotkanie. Szkoda, że szliśmy na dwa jeden i nie dało to żadnego impulsu, impulsu do przodu. Ciężko powiedzieć teraz, z czego to się wzięło. Liczymy, że, że za tydzień będzie, będzie odmiennie, też częściej będzie po naszej stronie. Mecz taki, taki typowo pierwsza, pierwsza kolejka, gdzieś każda drużyna badała, badała swoje, swoje możliwości. Jakby się zakończyło remisem, pewnie by byli wszyscy zadowoleni, a tak no niestety dzisiaj porażka. Awans wywalczyła drużyna, drużyna roczników dwa cztery, dwa pięć, teraz to jest dwa pięć, dwa sześć. E, trenują razem chłopcy pięć tygodni, tyle trwał okres przygotowawczy, krótko, no w lato nie ma tego czasu za dużo. No mamy nadzieję, że z każdym tygodniem te, te automatyzmy będą większe i, i ten poziom, poziom gry wzrośnie, troszkę mentalnie chłopcy się też oswoją z tym, z tym wyzwaniem i z dnia na dzień będzie, będzie dużo lepiej.